And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka wszystkim, z tej strony Lilianne Solis, witam Was w kolejnym odcineczku z gry Star Stable Online i dzisiaj chciałabym podzielić się z Wami trasą na szukanie szkieletu. Dzisiaj będzie mały szkielet dinozaurów, czyli ten zielony, najmniejszy, który najłatwiej zdobyć. Tylko przypomnę, że najłatwiej mały szkielet zacząć zbierać od strony od wjazdu do ale dalej, tym przejściem, ponieważ jak tepniecie się do teleporta, no to jednak to się zaczyna tu i trzeba zjechać z tej takiej dużej skałki, z której będziemy de facto za chwilę zjeżdżali, bo po drodze są skałki, a tak trochę ich ominiecie, więc jest szansa, że po prostu coś Wam się tam świeci i tego nie zdobędziecie. Pamiętajcie również, żeby mieć dużo miejsca w ekwipunku, bo podczas zbierania skałek dużo jakby zbierać tych rzeczy różnych, przy tym też śmieci i pamiętajcie też, żeby obowiązkowo mieć kilof, bo inaczej bez tego nic nie pokopiecie. A teraz już lecimy w te lodowe krainy w poszukiwaniu małego szkieletu.
Do you see the spark that I'm setting free? Does the beat take you over? You just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?
No i tutaj właśnie jest ostatnia skałka z małego szkieletu dinozaura, czyli tego zielonego, najłatwiejszego, najmniejszego. Ja mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przydał. Skorzystacie z trasy, ułatwi Wam to życie, szybciej uda Wam się w ten sposób zebrać części szkieletu i zrobicie tą torebkę. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych. Pa!